10. Magiczne skały. Magiczne skały, znane także jako Crystal Growing Kits, były popularne w latach 70. i 80. XX wieku. Zestawy te zawierały chemikalia, które pozwalały dzieciom tworzyć kolorowe kryształy w domowych warunkach. Choć proces ten wyglądał fascynująco, same chemikalia okazały się bardzo niebezpieczne. Dzieci mogły przypadkowo połknąć substancje chemiczne, które były toksyczne i mogły prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Wdychanie pyłów również stanowiło zagrożenie dla układu oddechowego. W rezultacie wielu rodziców szybko zrezygnowało z tych zestawów, a ich sprzedaż została w wielu krajach ograniczona. Dziś można znaleźć bezpieczne wersje, ale te oryginalne już dawno zostały wycofane. 9. Buckyballs. Buckyballs to małe magnetyczne kulki, które można było układać w różne kształty. Ich wygląd i możliwość tworzenia różnorodnych konstrukcji przyciągały nie tylko dorosłych, ale również i dzieci. Problem pojawił się, gdy dzieci zaczynały je połykać. Połknięte magnesy mogły się ze sobą łączyć wewnątrz organizmu, powodując poważne uszkodzenia jelit i żołądka. Operacje usunięcia tych magnesów były skomplikowane i ryzykowne. W odpowiedzi na rosnące liczby przypadków zatrucia i obrażeń, Buckyballs zostały wycofane z rynku. Mimo to ich niebezpieczna natura pozostaje przestrogą dla producentów zabawek do dziś. 8. Pierścienie. Zabawki z azbestu. W latach 50. i 60. pierścienie, zabawki z azbestu były popularnym gadżetem wśród dzieci. Azbest, znany ze swojej odporności na ciepło, był używany do produkcji wielu przedmiotów codziennego użytku, w tym zabawek. Niestety, później odkryto, że azbest jest silnie rakotwórczy. Wdychanie jego włókien prowadziło do rozwoju poważnych chorób płuc, takich jak międzybłonniak i azbestoza. Dzieci bawiące się tymi pierścieniami były narażone na długotrwałe działanie toksycznych substancji. Wielu dorosłych, którzy w dzieciństwie mieli kontakt z azbestowymi zabawkami, później zachorowało. To tragiczny przykład, jak nieświadomość zagrożeń może mieć dalekosiężne skutki. 7. Sky Dancers. Sky Dancers to latające lalki z kolorowymi skrzydłami, które startowały dzięki mechanizmowi na sprężynę. Gdy pociągnięto za sznurek, lalka wzbijała się w powietrze i wirowała, co było niezwykle atrakcyjne dla dzieci. Niestety, brak kontroli nad kierunkiem lotu sprawiał, że lalki często lądowały na twarzach, oczach i głowach dzieci, powodując liczne obrażenia. Zderzenia te były na tyle poważne, że notowano przypadki złamań, skaleczeń i uszkodzeń oczu. Liczne skargi rodziców oraz raporty o wypadkach sprawiły, że zabawka została wycofana z rynku. Sky Dancers są doskonałym przykładem, jak nawet najbardziej atrakcyjna zabawka może stać się zagrożeniem, jeśli nie jest odpowiednio zaprojektowana.
6. Cabbage Patch Kids Snack Time. Były to lalki, które miały możliwość jedzenia plastikowego jedzenia za pomocą mechanizmu w buzi. Pomysł ten wydawał się genialny, aż do momentu, gdy mechanizm ten zaczął wciągać włosy i palce dzieci. Nie było możliwości zatrzymania procesu wciągania, co prowadziło do bolesnych sytuacji i niebezpiecznych incydentów. Lalki te szybko zdobyły złą sławę i stały się przedmiotem licznych skarg rodziców. Producenci musieli wycofać lalki ze sprzedaży i zaoferować zwrot pieniędzy. Choć pomysł interaktywnej zabawki był innowacyjny, jego realizacja przyniosła więcej szkody niż pożytku. 5. Hoverboards. Hoverboards, czyli elektryczne deskorolki, stały się hitem wśród dzieci i dorosłych na całym świecie. Niestety, szybko okazało się, że ich baterie litowo-jonowe mogą być niezwykle niebezpieczne. Wiele modeli miało problemy z przegrzewaniem się, co prowadziło do spontanicznych pożarów i wybuchów. Pożary te mogły wybuchnąć zarówno podczas jazdy, jak i podczas ładowania urządzenia. Liczne przypadki poparzeń i zniszczeń mienia skłoniły władze do wprowadzenia surowych regulacji i wycofania niebezpiecznych modeli z rynku. Hoverboardsy pozostają popularne, ale ich początkowe problemy bezpieczeństwa są przestrogą dla konsumentów i producentów. 4. Aqua Dots. Aqua Dots, znane również jako Bindes, to kolorowe koraliki, które można było układać w różne wzory, a następnie utrwalać wodą. Problem pojawił się, gdy odkryto, że koraliki zawierały chemikalia, które po połknięciu przez dzieci przekształcały się w toksyczne związki GHB, substancję znaną jako pigułka. Po przypadkowym spożyciu koralików dzieci zaczynały wskazywać objawy zatrucia, takie jak wymioty, utrata przytomności i drgawki. To doprowadziło do natychmiastowego wycofania zabawki z rynku i przeprowadzenia licznych akcji informacyjnych. Aqua Dots stały się symbolem tego, jak ważne jest dokładne testowanie zabawek pod kątem bezpieczeństwa chemicznego. 3. Jarts. Jarts, czyli rzutki do gry na trawniku, były popularną zabawką dla całych rodzin. Te duże metalowe strzałki miały być rzucane w stronę umieszczonego na trawie celu. Niestety ich ciężkie, ostre końcówki często powodowały poważne obrażenia, gdy trafiały przypadkowo w człowieka. Były przypadki, gdy strzałki wbijały się w głowę lub ciała dzieci, co prowadziło do tragicznych wypadków, a nawet zgonów. Po licznych skargach i procesach sądowych jarts zostały zakazane w wielu krajach. Ta niebezpieczna zabawka pokazuje, jak brak odpowiedniego projektowania i testowania może prowadzić do katastrofalnych skutków. Numer 2. Fidget spinner z ostrzami. Fidget spinnery z ostrzami to modyfikacja popularnej zabawki, która miała na celu dodanie ekscytacji i adrenaliny. Choć tradycyjne spinnery miały uspokajać i pomagać w koncentracji, Wersje z ostrzami stanowiły poważne zagrożenie. Ostrza mogły powodować poważne cięcia ciała, gdy spinner wypadł z rąk lub gdy dzieci próbowały go chwycić w locie. Szpitale zgłaszały liczne przypadki skaleczeń, które wymagały szycia i długotrwałej rehabilitacji. Fidget spinnery z ostrzami zostały szybko wycofane z rynku po tym, jak ich niebezpieczny charakter stał się oczywisty. To przykład na to, jak dodanie nieodpowiednich elementów do popularnych zabawek może mieć drastyczne konsekwencje. Miejsce pierwsze. Małe koraliki z Bliskiego Wschodu. Na pierwszym miejscu listy znajdują się małe koraliki z Bliskiego Wschodu, które były piękne i kolorowe, ale niezwykle niebezpieczne. Te koraliki, często używane do tworzenia biżuterii, zawierały toksyczne substancje chemiczne, takie jak ołów i kadm. Dzieci, które bawiły się nimi, mogły łatwo połknąć koraliki, co prowadziło do poważnych zatruć. Objawy zatrucia obejmowały ból brzucha, wymioty, a nawet uszkodzenia nerek i mózgu. Liczne przypadki hospitalizacji i długotrwałe problemy zdrowotne zmusiły władze do natychmiastowego wycofania tych zabawek z rynku. Małe koraliki z Bliskiego Wschodu są tragicznym przykładem tego, jak piękne rzeczy mogą być również śmiertelne. I w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca. Jeszcze bardziej dziękuję wszystkim, którzy zostawili subskrypcję. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrób to teraz i do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale.